Dużo mówi się o starzejącej się populacji krajów rozwiniętych. Jest to wynikiem niskiego współczynnika dzietności. Rządy podejmują działania mające na celu zachęcić ludzi do posiadania więcej dzieci. Ale zachęty to jedno, a rzeczywistość jest taka, że trzeba później taką rodzinę 2 plus 3, 2 plus 4 czymś wozić i nie bardzo jest czym. Teoretycznie są samochody takie jak Opel Combo E, ale zapraszam na test. Opel Combo powstał w 1986 roku. Najpierw był budowany na bazie Kadetta, później Corsy, a następnie Opel nawiązał współpracę z Fiatem i Combo było Fiatem Doblo ze zmienionym znaczkiem. Ale w 2018 roku, wkrótce po przejęciu Opla przez koncern PSA, zaprezentowano Combo w oparciu o modele Berlingo i Rifter. Później dołączyła jeszcze Toyota ProAce City. Nikt tu nie silił się na oryginalność czy wyrafinowany design. To jest pudło do wożenia rzeczy lub ludzi. W tym wypadku mamy do czynienia z wersją z przedłużonym rozstawem osi, osobową, 7-miejscową, w dodatku o napędzie elektrycznym. Z tym napędem elektrycznym jest tak, że w związku z ograniczeniami emisji dwutlenku węgla grupa Stellantis, której częścią jest obecnie PSA, postanowiła, że osobowe wersje dostawczaków będą na razie oferowane tylko z napędem elektrycznym. To ma się zmienić wraz z wprowadzeniem napędu hybrydowego typu plug-in do tych modeli, zapewne w ramach nadchodzącej kuracji odmładzającej. Toyota oczywiście nie jest częścią Stellantis, ale ostatnio ogłosiła też cennik modelu ProAce City Electric. Bagażnik. Wersja XL bez tych dwóch dodatkowych foteli w bagażniku ma 850 litrów do linii okien, prawie 2700 do dachu po złożeniu oparć w drugim rzędzie. Ładowność w zależności od wersji wyposażenia to około 550 kg, holowanie do 750 kg. O ile do samochodu zmieści się 7 dorosłych mężczyzn, o tyle mogą oni spowodować przekroczenie DMC pojazdu, więc ostrożnie. A co z trzecim rzędem siedzeń? Dodatkowe dwa fotele łatwo się montuje i demontuje. Są na tyle lekkie, że jeśli nie masz garażu, od biedy możesz zabrać je ze sobą do domu. W pozycji złożonej do pionu zostaje około 70-75 cm do progu, co daje około 500 litrów. Nie podaję dokładnego wymiaru, bo podstawa foteli ma nieregularny kształt. W pozycji rozłożonej zostaje około 35-40 cm, bo fotele są przesuwane, co daje w granicach 250 litrów. A jeśli chcesz przewieźć coś naprawdę długiego, to fotel pasażera z przodu składa się na płasko, co daje przestrzeń o długości 305 cm.
Do trzeciego rzędu można dostać się zarówno od strony drugiego rzędu, jak i przez otwór bagażnika. To może być istotne, jeśli masz na przykład 5 dzieci i troje z nich wymaga przewożenia w fotelikach. Wtedy nie musisz demontować fotelików, żeby twoje większe dzieci zajęły miejsce w trzecim rzędzie.
Przy okazji, kanapa składająca się z trzech niezależnych foteli z trzema isofixami to opcja, podobnie jak trzeci rząd siedzeń. Niestety fotele w drugim rzędzie nie przesuwają się, więc foteliki będą musiały zmieścić się jeden obok drugiego. W trzecim rzędzie jest na tyle dużo miejsca, że mogę spokojnie przesunąć się do przodu i zrobić więcej miejsca na bagaż. W drugim rzędzie też jest dużo miejsca na nogi. Miejsce nad głową oczywiście, że jest.
Uchwytów na napoje w drugim rzędzie brak, może poza tymi tu na stolikach, są za to dwa w trzecim rzędzie. Oparcia składają się na płasko, o, tu jest dźwignia, bez konieczności, przynajmniej w moim wypadku, przesuwania fotela kierowcy do przodu, jak ma to miejsce na przykład w Kangoo, Citanie i Townstarze. I to nie jest kwestia wydłużonego rozstawu osi, bo dodatkowe centymetry są w bagażniku, a nie w przedziale pasażerskim.
W przesuwanych drzwiach są opuszczane elektryczne szyby, coś, z czym nie poradził sobie Volkswagen w Caddim. Za to na etapie projektowania dostawczaka PSA nie myślało chyba o elektryfikacji, więc port do ładowania pozostał w miejscu wlewu paliwa. Jeśli ładujesz samochód, drzwi po lewej stronie blokują się i pasażerowie muszą wysiadać prawą stroną.
W całym kombo są twarde plastiki, z tyłu to tak nie razi, bo tam będą podróżować dzieci lub robotnicy, więc lepiej, żeby łatwo się po nich sprzątało, ale z przodu chciałoby się odrobinę luksusu, a tu nic. Opcjonalnie można zamówić środkową konsolę ze schowkami, ale z dwojga złego lepsza jest ta otwarta przestrzeń, w której można, nie wiem, położyć torbę. Fotele mają indywidualne podłokietniki, ale ten jest za nisko, nie ma regulacji wysokości, więc to nie jest idealne rozwiązanie. Z kolei fotel pasażera jest koszmarnie niewygodny, co potwierdziło dwoje pasażerów bardzo różnej budowy ciała. Ze względu na mechanizm składania tego fotela, jego ustawienia i możliwości regulacji są ograniczone. Uchwyty na napoje są tu przy słupkach A, a ta dziura na środkowej konsoli to miejsce na opcjonalne pokrętło systemu Grip Control. W kieszeniach mieści się, o, dużo się mieści. Schowek po stronie pasażera, tu ten dolny, jest przeciętnych rozmiarów, jak zwykle taki nieforemny. Tu jest za to olbrzymi. A, i jest jeszcze trzeci schowek przede mną, którego klapa opada.
Więc zasadniczo jest beznadziejny.
Nad głową mam dodatkowe półki. W wersji z panoramicznym dachem jest też biegnąca wzdłuż przedziału pasażerskiego półka pod sufitem i wtedy jest jeszcze półka w bagażniku, jak w Berlingo. Jedyny port USB jest w ramce wyświetlacza systemu inforozrywki. Poza słuchaniem radia nie musisz go używać, bo jest koszmarny. To znaczy system inforozrywki, nie port USB. Na szczęście są Apple CarPlay i Android Auto. Zostały fizyczne przyciski i pokrętła do obsługi klimatyzacji. Tu jest klimatyzacja manualna, można zamówić automatyczną. O ile za podgrzewane przednie fotele czy podgrzewaną przednią szybę trzeba dopłacić, o tyle podgrzewana kierownica jest w standardzie. I Combo to jeden z niewielu samochodów o napędzie elektrycznym palonych z kluczyka. To znaczy chyba uruchamianych, nie palonych. No, wiecie, o co chodzi.
Kilka słów o napędzie elektrycznym, <laughs> dosłownie kilka, bo właściwie nie ma wyboru. Jest 136-konny motor i akumulatory o pojemności 50 kWh. Teoretyczny zasięg powinien wynosić <laughs> do 280 km przy zużyciu energii na poziomie 20-22 kWh na setkę. W cieplejszy dzień przy ostrożnej jeździe może udać się tyle wykręcić, ale Combo testuje zimą, kiedy przynajmniej w nocy są temperatury ujemne, a samochód parkuje pod chmurką. W takich warunkach 150-160 km po mieście to absolutne maksimum, a na drodze szybkiego ruchu jeszcze mniej.
Ładowanie do pełna ze zwykłego domowego gniazda trwa ponad dobę, z 11 kW wallboxa około 5 godzin, a ze 100 kW szybkiej ładowarki około 30 minut do 80%. Przy czym w standardzie jest pokładowa ładowarka 7 kW, a za jedenastkę trzeba dopłacić. Gdyby kogokolwiek obchodził czas od 0 do setki w elektrycznym kombiwanie, to powinien on wynosić 11,7 sekundy, ale mnie udało się osiągnąć wynik o parę dziesiątych sekundy lepszy.
Jak to jeździ? Jeździ. Dodatkowe kilogramy wynikające z akumulatorów pod podłogą sprawiają, że na nierównościach Combo trzęsie. W zależności od wersji wyposażenia Combo EXL może ważyć nawet 1900 kg. Za to samochód jest zwrotny, układ kierowniczy lekki, widoczność mniej zła niż w Citanie i Kangoo, wyciszenie jest przeciętne. Jeśli nie robisz więcej niż 100-150 km dziennie i masz gdzie ładować Combo E, to w takim razie być może to jest właśnie Twój doskonały samochód rodzinny, taki do zajeżdżenia.
Pamiętaj tylko, że ceny Opla Combo E Life zaczynają się od 165 tysięcy złotych za wersję standard i od 170 tysięcy za wersję XL. Z dodatkowym wyposażeniem testowy egzemplarz kosztuje 180 tysięcy. Jeśli rozważasz taki samochód jako osoba fizyczna, zakładam, że masz kartę dużej rodziny i z tej ceny możesz urwać 27 tysięcy złotych.
Powstaje tylko pytanie, czy samochód rodzinny ma być tylko do miasta? A co z wyjazdami na wakacje? Jak wtedy sobie radzisz? Napisz mi w komentarzach pod filmem.
Jeśli podobają Ci się moje sarkastyczne, do rzeczy, a może nawet nieco zabawne testy, zasubskrybuj kanał Marek Drives i daj łapkę w górę. Naciśnij też dzwoneczek, aby nie przegapić nowych odcinków. Chcesz więcej i na luzie? Wbijaj na kanał Ania i Marek Jadą. Link na ekranie.